Przekonanie, że Netflix nie robi dobrych, odkrywczych i przełomowych seriali, jest dzisiaj na tyle powszechne, że kiedy pierwszy raz dałam znać o tym serialu, o którym dzisiaj będziemy mówić w naszych mediach społecznościowych, ktoś zapytał mnie, czy to jest serial od Apple TV+. Tymczasem nie, to nie jest Apple, ani nie jest Disney, ani Prime, ani nawet HBO, zwany dzisiaj Maxem. Najlepszy, najbardziej nowatorski od strony technicznej i emocjonalnie miażdżący serial pojawił się właśnie na Netflix. Nosi tytuł Adolescence i jest to serial, który moim skromnym zdaniem powinien obejrzeć każdy rodzic obowiązkowo. Oczywiście nie tylko rodzic, chociaż myślę, że rodzice to jest grupa, do której Adolescence ma szansę trafić najmocniej i najmocniej nimi wstrząsnąć, ponieważ pokazuje im świat, który dobrze znają i też materializuje ich największe obawy i lęki. Zaledwie czteroodcinkowy Adolescence to jest dramat obyczajowy opowiedziany w, powiedziałabym, bardzo nietypowy, bardzo poruszający sposób, mimo że serial nie miał żadnej większej promocji, kiedy niepostrzeżenie 14 marca pojawił się w Netflixie, mówi o nim w tym momencie coraz więcej osób. No i nic dziwnego, bo takiego serialu nie było naprawdę od dawna. Takiego, który oglądałoby się po prostu z zapartym tchem i ściśniętym gardłem, a potem miało się miliony niezbyt komfortowych wniosków, co sprawia, że tak niepozorny serial jest tak mocny? Tłumaczę. Po pierwsze, forma. W dzisiejszych czasach trudno zaproponować widzom coś, co będzie naprawdę inne, ale przy okazji tej swojej inności też nie będzie na przykład przekombinowane, pretensjonalne, czy po prostu będzie przerostem formy nad treścią. To, co robi Adolescence, które zostało nakręcone w formie takich czterech, około godzinnych master shotów, czyli po prostu pojedynczych, takich długaśnych ujęć, to jest bardzo prosty formalnie, chociaż też bardzo złożony od strony technicznej zabieg, który bezbłędnie dopełnia bezkompromisowość scenariusza, wrzucając widza w sam środek wydarzeń, które obserwujemy bez chwili na wzięcie oddechu, dosłownie wrzuceni w centrum rozgrywającego się na naszych oczach dramatu i postawieni tuż obok głównych bohaterów. Dzięki podzieleniu serialu na cztery odcinki, które są tak naprawdę takimi osobnymi rozdziałami bardzo złożonej, zniuansowanej historii, mamy możliwość obserwować pełne spektrum emocji i różne perspektywy bohaterów bez narzucania nam jakiejś konkretnej interpretacji. W tej opowieści nie jesteśmy biernymi widzami.
Jesteśmy niemymi obserwatorami i współuczestnikami, którzy jednocześnie, no niestety, nic nie mogą zrobić. To, co dzieje się na ekranie, jest fizycznie wręcz namacalne, rozgrywa się w czasie rzeczywistym i przytłacza swoją nieodwołalnością. Nie ma tutaj czasu na cięcia, jakieś tam fikuśne kadry czy odpowiednie oświetlenie. Kamera podąża za naszym wzrokiem, kiedy prześlizgujemy się po twarzach osób uczestniczących w całym tym dramacie. Czasami tracimy z oczu najważniejszych bohaterów, kamera się przykleja do jakichś tam poszczególnych bohaterów drugoplanowych, czasem naprawdę bardzo drugoplanowych i dosłownie przemieszcza się na nich pomiędzy planami. Jeśli jednak sądzicie, że daje to widzowi czas na jakikolwiek oddech, to jesteście w błędzie. Jesteśmy zanurzeni w chaosie, w takim dzianiu się, na przykład jak w odcinku pierwszym, albo w takim nieprawdopodobnie intensywnym, pełnym skrajnych emocji, bez ruchu, jak w odcinku trzecim. Cała akcja opiera się tutaj na pracy kamery, logistyce ujęć i, a nawet może przede wszystkim grze aktorskiej, która jest w tym serialu absolutnie wybitna, no ale do tego jeszcze dojdziemy. Chociaż w pierwszej chwili trudno w ogóle pojąć, że te poszczególne odcinki to faktycznie jest spójna, niepocięta na etapie montażu całość. Okazuje się, że twórcy nie zastosowali w tym serialu żadnych jakichś tam, wiecie, magicznych sztuczek, żadnego AI, które by dorabiało klatki na przykład. Po prostu kręcili odcinki longiem, odgrywając i rejestrując je minimum 10 razy w całości. Czasami robili po 15 podejść, czasami mniej. Chodziło po prostu o to, żeby nagrać każdy odcinek w całości minimum 10-krotnie i wybrać najlepszy materiał. Grali zwykle po 2 duble dziennie, co daje łącznie 20 bardzo intensywnych dni zdjęciowych. Po drugie, treść. Adolescence jest miniserialem, który w materiałach prasowych opisywano bardzo lakonicznie jako kryminał o ojcu, którego syn zostaje oskarżony o straszną zbrodnię. No brzmi jak wiele rzeczy, które już widzieliśmy. W pierwszej kolejności na myśl przychodzi serial, zresztą od Apple TV+, pod tytułem Defending Jacob. W 2020 roku było o nim dosyć głośno. W rolach głównych wystąpili tam Chris Evans, Michelle Dockery i jest to głównie dramat sądowy. Również dotyka tematyki winy, kary, młodocianej przestępczości i dramatu rodziców, którzy muszą się zmierzyć z działaniami własnego dziecka i ich konsekwencjami. Tyle, że Defending Jacob to nawet nie stało obok Adolescence, które nie bawi się tam w żadne jakieś, wiecie, misterne narracje, tylko pokazuje rzeczy takimi, jakimi one są naprawdę. To, że serial jest tak wiarygodny i tak aktualny, wynika z faktu, że opowiada o bardzo uniwersalnej rzeczywistości, o zwyczajnej rodzinie i zwyczajnym chłopcu, który ma zwyczajne dzieciństwo. Problem w tym, że zwyczajne dzieciństwo nie jest już dzisiaj wcale zwyczajne, jest pełne polaryzacji i przemocy, która sączy się Po cichu, przez, no powiedziałabym, takie niewielkie pęknięcia w rodzicielskiej opiece. W czwartym odcinku, myślę, że nie będzie to jakiś wielki spoiler, jeśli to powiem, matka oskarżonego chłopca wypowiada do swojego męża takie ważne zdanie, które no moim zdaniem jest w ogóle punktem wyjścia całej tej historii. Mówi: myślałam, że jest bezpieczny, bo siedział w swoim pokoju. To jest wstrząsające, jak to jedno proste zdanie obnaża paradoks dzisiejszej rzeczywistości. No bo wiecie, kiedyś fakt, że dziecko spędzało czas w swoim pokoju, oznaczał, że jest bezpieczne, nie? Że się nie czają na niego żadne jakieś tam zagrożenia z zewnątrz. Dziś oznacza to niestety brak kontroli nad czymś, czego praktycznie nie sposób kontrolować, mianowicie manipulacji i radykalizacji w sieci. W telefonach, wiecie, w aplikacjach takich jak choćby na przykład Instagram, w przestrzeni, która miała kiedyś nas łączyć, a w praktyce wypacza poznawczo wczesnonastoletnie dzieciaki, wykorzystując ich emocjonalną labilność, hormonalnie rozchwianą wrażliwość i nieumiejętność rozpoznawania i stawiania granic oraz nieuregulowane podejście po prostu do zasad i moralności. Takie dzieci najłatwiej radykalizować, bo właściwie one się radykalizują same, próbując odnaleźć w realiach, które dla nieukształtowanych mózgów są zwyczajnie przeciążające i przebodźcowujące. Dzisiaj mówi się bardzo dużo o kryzysie psychicznym wśród nastolatków. No on oczywiście zawsze jakoś tam był, ale jednak wcześniej było naprawdę łatwiej, bo przemoc rzadko wychodziła ze szkoły i przenosiła się do przestrzeni prywatnej. Rzadko była tak prosta i bezlitosna, pozwalając na wzajemne nękanie bez żadnych absolutnie zahamowań. W Adolescence głównym pytaniem, jakie stawiają przed nami twórcy, nie jest wcale kto jest winny, tylko dlaczego doszło do tego, do czego doszło. Wszystko jest tutaj opowiedziane bardzo prostym, bardzo banalnym językiem, nie ma jakichś tam twistów, zagadek, są czyste emocje i niedowierzanie wynikające z trywialności tego, co się w ogóle wydarzyło. Ten serial opiera się przede wszystkim na psychologii postaci, na ich wzajemnych interakcjach i na tym, co też nie zostaje wprost dopowiedziane, ale jest aż nazbyt oczywiste, a przez to wstrząsające. Nigdy wcześniej nie nakręcono tak boleśnie prawdziwego serialu o współczesnym dorastaniu i współczesnym rodzicielstwie. Nikt nigdy nie powiedział o nim tyle prawdy, nie narzucając jednocześnie nikomu interpretacji, a jednak wiemy, że gdzieś tam na przykład czai się toksyczna męskość, zarażająca małych chłopców brakiem szacunku dla samych siebie. Obserwowanie na ekranie niewinnie wyglądającego chłopaczka, który mówi o sobie z totalnym przekonaniem, że jest brzydki i nikt go nie chce, dlatego nienawidzi kobiet, jest jak brutalny kop w brzuch, taki, po którym po prostu trudno się pozbierać.
Po trzecie, Owen Cooper i wstrząsający scenariusz. Jak już wspominałam, Adolescence w swojej minimalistycznej formule opiera się przede wszystkim na pracy kamery, scenariuszu, no i oczywiście grze aktorskiej. Scenariusz serialu napisali wspólnie Jack Thorne i Stephen Graham. Ten pierwszy jest znanym scenarzystą, który ma na koncie choćby takie produkcje jak Enola Holmes dla Netflixa czy znaną brytyjską serię This is England. Niedawno też, to taka ciekawostka, zdiagnozował się jako osoba w spektrum autyzmu. Ten drugi to wybitny aktor i producent, który swoją karierę zaczynał od filmu Snatch Guya Ritchie i przewinął się przez naprawdę wiele znanych filmów i seriali, w tym między innymi na przykład Peaky Blinders czy The Irishman. Ja się Wam przyznam, że do niedawna w ogóle go raczej kojarzyłam z takimi awanturniczymi rolami, takich, wiecie, rzezimieszków. Ale zdanie zmieniłam, kiedy obejrzałam go w brytyjskim serialu dramatycznym pod tytułem Time. I jeżeli w ogóle miałabym porównywać Adolescence do jakiejś innej produkcji, to myślę, że no byłoby to właśnie Time, chociaż nie tyle od strony formalnej, co właśnie takiego ogólnego wydźwięku i poważnej, realistycznej konwencji. Graham nie tylko współpisał scenariusz Adolescence, ale i zagrał tutaj jedną z głównych ról, czyli ojca chłopca oskarżonego o morderstwo, i zrobił to fenomenalnie, wcielając się w takiego typowego brytyjskiego everymana, takiego człowieka, z którym no myślę, że utożsami się większość ojców nastoletnich dzieciaków. Nie ma w nim, wiecie, żadnej jakiejś tam brawury, nie ma żadnej niezwykłości. Ma totalnie banalną pracę, która zresztą w ustach jego syna brzmi na mało prestiżową. Jest porządnym facetem z własnymi, trudnymi doświadczeniami z przeszłości, który stara się być najlepszym ojcem i mężem, na ile oczywiście potrafi, ponieważ z tym też bywa różnie. Wróćmy jednak jeszcze na chwilę do scenariusza, ponieważ no, jest on naprawdę świetny. Nie tylko bezbłędnie imitując rzeczywistość, ale też niezwykle trafnie oddając psychologię postaci i ich reakcje, no i złożoność ich osobowości. Choć każdy odcinek jest tutaj właściwie takim małym, osobnym dziełem sztuki, na mnie największe wrażenie zrobił odcinek trzeci, który opiera się na wymianie zdań pomiędzy terapeutką a 13-letnim Jamiem. To, jak sprawnie oddano tutaj postawę biegłej psycholog i jak rozpisano ten monolog Jamiego, to jest po prostu prawdziwe mistrzostwo, wymagające nie tylko ogromu empatii czy zmysłu obserwacji, ale również twardej psychologicznej wiedzy ze strony scenarzystów. Oczywiście nawet najlepszy scenariusz nie wybrzmiałby tak mocno bez wybitnych ról, na czele oczywiście właśnie z zaledwie 14-letnim Owenem Cooperem, dla którego rola w Adolescence była, uwaga, uwaga, absolutnym debiutem aktorskim i też no, prawdopodobnie początkiem wielkiej kariery w tej dziedzinie, czego mu życzę.
To, co on wyczynia na ekranie, jest tak fascynujące, że aż przeraża. Jego rozpiętość emocjonalna, to jak on potrafi przełączać się pomiędzy skrajnymi stanami, wymaga naprawdę ogromnego warsztatu, którego no jako debiutant przecież nie miał prawa mieć. Owen ma w sobie taką niewinność małego chłopca, z której dosłownie w jednej milisekundzie potrafi się przemienić w agresywnego i niebezpiecznego nastolatka. Oglądając go na ekranie, no nie mogłam przestać myśleć o tym, jak bardzo dobrze z jednej strony on oddaje po prostu emocjonalność 13-letniego chłopca i jak jednocześnie silnie zarysowany jest u niego narcyzm, a może nawet początki socjopatii. Podobno szukając kandydata do roli tego właśnie 13-letniego Jamiego Millera, twórcy wahali się, czy aby nie poszukać jednak troszkę starszego aktora, no, który po prostu by młodo wyglądał, ale doszli do wniosku, że 13 lat to jest taki bardzo, ale to bardzo specyficzny wiek. Serial nieprzypadkowo nazywa się Adolescence, czyli w dosłownym tłumaczeniu dorastanie czy dojrzewanie, jak zresztą brzmi polski tytuł. Wchodzący w okres dojrzewania trzynastolatkowie są często jeszcze przecież na przykład przed mutacją. Ta ich chłopięca delikatność bardzo często mocno kontrastuje ze zmianami w zachowaniu, z pojawiającą się agresją czy z buntem. Ich siła fizyczna nie jest jeszcze w pełni uświadomiona, ponieważ świat ich widzi wciąż przecież jako dzieci. Bez tego kontrastu Jamie Miller na ekranie nie byłby tak wiarygodny. Zdecydowano się więc znaleźć chłopca w podobnym wieku, który uniósłby niezwykle trudną rolę w niezwykle wymagających okolicznościach. No bo przecież, słuchajcie, rejestrowanie Mastershota przypomina właściwie granie przedstawienia na scenie w teatrze. Trzeba nie tylko pamiętać kwestie, i to bardzo dużo kwestii, czy to, gdzie się tam ma być w danym momencie. Trzeba też być cały czas w roli, czyli reagować adekwatnie do okoliczności, emocjonalnie, a w Adolescence przecież emocje przez cały czas były naprawdę bardzo trudne, bardzo silne i bardzo skrajne. Nieprzypadkowo na planie była obecna prawdziwa pani psycholog, która w razie czego miała wspierać chłopca, no ale na szczęście podobno nie była mu aż tak bardzo potrzebna, a ten najmocniejszy trzeci odcinek był nagrywany jako pierwszy. Na szczęście mimo braku doświadczenia Owen Cooper uniósł wszystko, tworząc rolę, która dosłownie niesie cały ten serial. Jego konfrontacja w odcinku trzecim z grającą biegłą psycholog Erin Doherty to jest jedna z najbardziej przerażających i poruszających scen, jakie myślę, że kiedykolwiek widziałam w kinie albo telewizji. Oglądanie na ekranie rozpaczy jego rodziców, granych przez Stevena Grahama i Ashley Waters, też jest, przyznaję, doświadczeniem po prostu bardzo trudnym, wręcz takim rozdzierającym. No i to, jak sądzę, miał być właśnie główny cel twórców Adolescence, mianowicie stworzyć obraz nas samych w skrajnych okolicznościach, pokazać nam dosłownie odbicie w lustrze, alternatywne sekwencje zdarzeń, które są dosłownie jak ożywiony koszmar tysięcy rodziców nastoletnich dzieciaków. Nie mamy tutaj, co prawda, żadnych gotowych odpowiedzi. Nie mamy jakichś tam, wiecie, porad i zapewnień, że wszystko będzie dobrze. Mamy za to alarm ze wskazaniem kierunku zagrożenia, że naprawdę bezpieczne siedzenie w pokoju nie jest dzisiaj absolutnie żadnym zapewnieniem bezpieczeństwa, że bliskość emocjonalna z dzieckiem i danie mu solidnej podstawy w postaci narzędzi do zdrowej samoregulacji emocjonalnej są ważniejsze niż materialne gratyfikacje i że trudno jest wspierać kogoś, jeżeli samemu się tego wsparcia kiedyś nie dostało, tak jak ojciec Jamie'ego, który dorastając z przemocowym ojcem obiecał sobie, że nie będzie stosował kar fizycznych, no ale niestety nie miał świadomości, że to jest tylko część jego problemu, który odziedziczył, że nie wystarczy nie bić dziecka, trzeba również być obecnym. A będąc emocjonalnie niedostępny dla syna, stał się poniekąd katalizatorem jego radykalizacji. No i że to mimo wszystko też nie jest jego wina, bo w tym okropnym, wymykającym się niestety dotychczasowym normom świecie, zarówno dzieci, jak i rodzice są w bardzo, ale to bardzo trudnym położeniu, niezależnie od intencji. Wiem, że to nie jest jakaś szczególnie pozytywna puenta, ale ten serial nie jest lekki, łatwy i przyjemny. Ten serial ma nami wstrząsnąć. Mną wstrząsnął, jestem pod ogromnym wrażeniem. Bardzo jestem ciekawa, co wy sądzicie na jego temat. Czy widzieliście, widziałyście, jak wrażenia? Piszcie koniecznie w komentarzach. Od nas to już wszystko, jak mówię, wow, naprawdę, no nie spodziewałam się, że w marcu Netflix dowiezie nam coś takiego. Takich seriali powstaje mało, tak przełomowych, tak bezkompromisowych, tak oryginalnych, więc chapeau bas, długo czegoś takiego pewnie nie zobaczymy. Jeśli się podobała ta recenzja, to koniecznie dajcie lajka, subujcie nas, wpadajcie też na naszego Instagrama i Facebooka i widzimy się w kolejnym odcinku.